Dzisiaj ostatni z moich ulubieńców albo i antyulubieńców. Porozmawiamy dzisiaj na temat MACa. Podkład to Studio Fix Fluid. Według producenta nowoczesny podkład, który łączy naturalne matowe wykończenie i średnie krycie w szerokim spektrum ochrony przed promieniami słonecznymi. No, brzmi cudownie. Został mi on polecony w studiu MACa. I powiem Wam, że był to naprawdę strzał w dziesiątkę. Bardzo długo szukałam podkładu, który będzie miał krycie, będzie matowił, ale nie przesuszał mojej skóry, nie będzie się lepił, dobrze będzie utrzymywał się na skórze i przede wszystkim będzie miał żółtawe odcienie, dzięki czemu będę mogła zminimalizować zaczerwienienia twarzy. To wszystko jest w jednym podkładzie, więc jestem z niego bardzo zadowolona. Dobrze matuje, mimo wszystko oczywiście po tych 3-4 godzinach trzeba lekko przypudrować twarz, jednak nie rzuca się to aż tak mocno w oczy w moim przypadku. Jeżeli chodzi o odcienie, ja mam NC15. Niestety nie wiem, który to z kolei jest odcień, ale jest on właśnie taki bardzo piaskowy. Jest zresztą ogromna gama odcieni, więc każda z dziewczyn znajdzie podkład dla siebie. Dedykowany jest dla cery tłustej i mieszanej. Czasami w momencie, kiedy ma się otwarte pory, a nie nałoży się odpowiedniej bazy pod makijaż, potrafi wejść i tak nieestetycznie się odznaczać. Po nałożeniu, zresztą przy nakładaniu nie trzeba się spieszyć, ponieważ nie zastyga. Po nałożeniu trzeba chwilę odczekać, tak jak w tych poprzednich podkładach. Ja lubię, kiedy podkład jest lejący, kiedy można go spokojnie rozprowadzić po całej twarzy i nie ma tego efektu maski. Ogromnym plusem jest cena, jeżeli chodzi o produkty MACa. Minusem jest fakt, że do podkładu trzeba dokupić sobie pompkę osobno. Przyda się to w kolejnych produktach, no ale za pierwszym razem ta pompka nie jest dołączona do podkładu, jest zakrętka, jest zakręcony podkład, tylko że jeżeli mielibyśmy sobie go wylewać, to wydaje mi się, że połowa tego podkładu by po prostu szła na marne. Nakładanie polecam Beauty Blender, pędzel, palce, tak naprawdę wszystko się fajnie sprawdza. W ostatecznej ocenie za opakowanie będzie jakieś 4,5 z tego względu, że mała zatyczka, która jest na samej górze, lubi się zsuwać i spadać. Dodatkowo trzeba dokupić pompkę. Słyszałam zresztą i czytałam komentarze na temat tego podkładu, że na samym końcu, to jest mój Moje pierwsze opakowanie, ale podobno na samym końcu duża ilość podkładu lubi osadzać się na ściankach pojemnika, przez co dużo podkładu się zmarnuje. Zobaczymy, jak będzie w moim przypadku, może coś wykombinuję. Jeżeli chodzi o rozświetlenie, zależy kto czego oczekuje. Dla mnie jest to piątka, ponieważ ja nie lubię mieć rozświetlonej cery. Dla osoby, która potrzebuje rozświetlenia, myślę, że to będzie około dwójki, z tego względu, że wykończenie jest matowe. Odcień jest zdecydowanie piątką, jak nie szóstką. Wytrzymałość to spokojnie mocna czwórka albo 4,5. Jeżeli chodzi o zapach, niestety jest to jedynka. Fluid okropnie pachnie. <laughs> Pachnie taką... Dla mnie jest to topiony plastik, dla innych farba olejna. No nie jest przyjemny. Utrzymuje się ten zapach przez jakieś 3 godziny po nałożeniu podkładu na twarz. No i to może być bardzo męczące dla użytkowników. Jeżeli chodzi o mat, jest to mocna czwórka. Cena regularna w sklepie to 137 zł plus 24 zł za pompkę. Jeżeli chodzi o tą cenę samego podkładu, myślę, że zasługuje na czwórkę, piątkę. Jeżeli chodzi o to dokupowanie pompki na przykład za każdym razem albo za pierwszym razem jako wydatek, no to już nie jest takie przyjemne, więc za pierwszym razem dostanie na pewno 3. Jeżeli chodzi o ogólną średnią, nie jest doskonała, ale ze wszystkich podkładów, które w życiu wypróbowałam, różnych marek, różnej półki cenowej, jak na razie ten sprawdza się doskonale. Moich poszukiwań nie kończę na tym. Dalej będę szukała tego produktu idealnego. Jeżeli macie swoje ulubione typy, to koniecznie wpiszcie je w komentarzu. Potrzebuję rady. Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że trochę pomogłam przy wyborze podkładu, albo gdy chcecie na przykład na jeden z nich się zdecydować. Musicie same wypróbować go w domu. Nie bójcie się prosić o próbki. Wiem ze swojego doświadczenia, że wybór podkładu to jest ciężka sprawa i bardzo często są to niestety, ale pieniądze wyrzucone w błoto. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. My widzimy się w kolejnym filmiku. Komentujcie i oceniajcie, subskrybujcie i wszystko, co tylko można robić na YouTubie. Do zobaczenia.